Nie miałam pojęcia, jak nisko w hierarchii rodzinnej mnie umieszczono, dopóki mama nie wypowiedziała tego głośno przy kolacji. Nie ze złością, nie z emocjami, po prostu spokojnie. Rodzina twojej siostry zawsze jest na pierwszym miejscu, ty zawsze na ostatnim. Tata skinął głową, jakby to była oczywista prawda. Moja siostra Anna uśmiechnęła się z wyższością, popijając wino. Nie płakałam, nie kłóciłam się. Po prostu powiedziałam, dobrze wiedzieć, bo w tamtej chwili coś we mnie pękło. Nie serce, ale lojalność. Zanim opowiem, co wydarzyło się potem, daj mi chwilę na prośbę, kliknij. Lubię to, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd mnie słuchasz. I powiedz mi, czy kiedykolwiek poczułeś się odstawiony na boczny tor we własnej rodzinie. Nazywam się Zofia i przez większość życia uczyłam się swojego miejsca bez żadnych wyjaśnień, żadnych przemów, żadnych zasad wywieszonych na lodówce, tylko wzorce. Ciche wzorce, takie, które rozpoznajesz dopiero po tym, jak już cię ukształtowały. Dorastałam w domu w Krakowie, który z zewnątrz wyglądał zwyczajnie zadbany. Trawnik neutralny, kolor elewacji, rodzinne zdjęcia przy drzwiach wejściowych. Ale gdybyś postał wystarczająco długo w środku tego domu, poczułbyś, jak uwaga płynęła wartko w stronę jednej osoby, a jak zwalniała i rozrzedzała się, zanim w ogóle dotarła do mnie. Moja siostra miała w sobie grawitację, której ja nie posiadałam. Rozmowy zbiegały się wokół niej. Plany były układane pod jej harmonogram. Kiedy coś szło nie tak, ludzie spieszyli z pomocą. Kiedy coś szło dobrze, świętowali głośno. Wcześnie nauczyłam się, że moja rola jest inna. Byłam tą, która nie potrzebowała wiele. Tą, która sobie poradzi. Tą, którą wszyscy opisywali jako silną, jakby to był komplement, a nie ostrzeżenie. Nie dorastałam bez miłości. To jest właśnie ta skomplikowana część. Byłam kochana w teorii, w zapewnieniach, w zwrotach typu poradzisz sobie i jesteś taka samodzielna. Miłość, która brzmiała hojnie, ale niosła ze sobą niewypowiedziany warunek. Nie proś o więcej, nie zajmuj miejsca, nie potrzebuj nas tak jak ona. Zauważałam to w małych momentach. Poranki urodzinowe, kiedy mój tort kupowano w drodze powrotnej ze sklepu spożywczego, podczas gdy jej zamawiano tygodnie wcześniej z najlepszej cukierni. Rodzinne wyjazdy, gdzie moja walizka zostawała w szafie, bo lepiej, żebym oszczędzała na studia. Dni ukończenia szkoły, kiedy robiłam zdjęcia wszystkim innym i stałam z boku, trzymając kurtki, obserwując, jak kamienie milowe dzieją się bez mojego udziału w kadrze.
Kiedy wyjechałam na studia zaoczne, nikt nie płakał. Właściwie nie było żadnego lotniska, tylko szybki uścisk na podjeździe i przypomnienie, żeby zadzwonić, gdy dotrę na miejsce. Sama opłacałam naukę. Pracowałam na dodatkowych zmianach, nauczyłam się, jak rozciągać pieniądze i czas, bo musiałam. I za każdym razem, gdy odnosiłam sukces, cicho potwierdzało to historię, którą opowiadali sobie moi rodzice. Widzisz, Zosia daje sobie radę, nie potrzebuje nas. Lata później, kiedy przeniosłam się do Wrocławia za pracą, wzorzec się nie zmienił. Rozmowy telefoniczne były krótkie. Wiadomości o moim życiu były przyjmowane do wiadomości, a potem rozmowa szybko zmieniała kierunek. Jak tam praca? To dobrze. Słyszałaś, z czym teraz zmaga się twoja siostra? Nauczyłam się płynnie słuchać, wspierać i zachować spokój, podczas gdy moje własne życie toczyło się z boku. Do czasu tej kolacji, tej, na której moja mama w końcu wypowiedziała te słowa na głos, już wiedziałam, gdzie stoję. Zszokowało mnie nie samo uszeregowanie. Zszokowało mnie, jak swobodnie to powiedzieli. Jakby to zawsze było oczywiste, jakby się na to zgadzałam i być może w jakiś cichy sposób tak było. Po tej kolacji nic się na powierzchni nie zmieniło. I o to właśnie chodziło. Rodzice nie dzwonili, żeby sprawdzić, co u mnie. Siostra nie przeprosiła. Życie toczyło się gładko i nieprzerwanie, jakby nie wypowiedzieli głośno tego, co zwykle było szeptane. Ale coś we mnie się zmieniło. Prośby nadal przychodziły tak jak wcześniej. SMS od mamy z pytaniem, czy mogłabym popilnować dzieci tylko na kilka godzin. Mimochodem wspomniane, piętrzące się rachunki, wypowiedziane lekko jak prognoza pogody. Siostra przekazująca wiadomość o przelewie, który przypadkowo wrócił, a po nim śmiejąca się emotikona. Nikt nie prosił bezpośrednio, nigdy nie musieli. Samo założenie wystarczyło. Zauważyłam, jak automatyczne były moje stare odpowiedzi. Oczywiście nie ma problemu, jakoś to ogarnę. Tym razem nie odpowiedziałam od razu. Na początku czułam się źle, jakbym łamała jakąś niewidzialną zasadę. Widziałam, jak telefon się zapala i czułam to znajome ściśnięcie w klatce piersiowej, odruch, żeby wszystko załagodzić, zanim się zaostrzy. Zamiast tego pozwoliłam telefonowi leżeć na blacie. Dopiłam kawę. Poszłam do pracy. Przeżyłam swój dzień i nic nie eksplodowało. To odkrycie było niepokojące. Świat nie runął, bo nie wkroczyłam od razu. Żadnych nagłych wypadków, żadnych katastrof, tylko cisza. Później nadeszła druga wiadomość, potem trzecia, bardziej konkretna. Wszystko w porządku. Jesteś taka cicha. Byłam cicha, bo zwracałam uwagę. Zaczęłam patrzeć na własne życie z tą samą klarownością, którą stosowałam w pracy, finansach, harmonogramie energii. Uświadomiłam sobie, ile z tego było po cichu przeznaczane dla innych. Pieniądze, które odpływały w małych, regularnych kwotach.
Czas, który utrzymywałam w elastyczności na wszelki wypadek. Plany, których nigdy w pełni nie realizowałam, bo ktoś mógł mnie potrzebować. Zaczęłam więc rozdzielać rzeczy. Nie dramatycznie, nie z ogłoszeniami, po prostu praktycznie. Przeniosłam pieniądze na konta, które były tylko moje. Anulowałam wspólny dostęp. Przestałam pokrywać drobne płatności, które nigdy nie były omawiane, tylko oczekiwane. Kiedy siostra zapytała, czy mogłabym jej poratować na teraz, odpowiedziałam prostym: nie mogę. Bez wyjaśnień, bez przeprosin. Reakcja była natychmiastowa. Mama zadzwoniła, jej głos był ściśnięty z troski, która bardziej przypominała dezorientację. Wszystko w porządku, jesteś jakaś odległa. Powiedziałam jej prawdę. Po prostu jestem zajęta. Zrobiła przerwę, jakby czekała na resztę zdania. Kiedy nie nadeszło, sama wypełniła tę przestrzeń. Wiesz, twoja siostra jest teraz pod dużą presją. Wiedziałam, zawsze wiedziałam. To, co uświadamiałam sobie, to, że wiedza nie czyniła tego moją odpowiedzialnością. To był punkt zwrotny. Nie kłótnia, nie dramatyczna deklaracja, po prostu moment, w którym zrozumiałam, że bycie tą silną stało się wygodną wymówką dla reszty, by przestać dźwigać swój ciężar. Nie wiedziałam wtedy, jak szybko naprawdę przetestują te granice, ale miałam się o tym przekonać. Telefon przyszedł w popołudnie w tygodniu, akurat gdy kończyłam spotkanie. Słyszałam to, zanim ktokolwiek wypowiedział słowo. Ten zaciśnięty, pośpieszny ton w głosie mamy, dźwięk kogoś, kto próbuje zachować spokój, stojąc na niestabilnym gruncie. Musimy porozmawiać, powiedziała. Możesz przyjechać w ten weekend. Nie wyjaśniła. Nie musiała. Do tego czasu nauczyłam się tego języka. Kiedy moja rodzina używała pilności bez szczegółów, oznaczało to, że coś poszło nie tak. Coś kosztownego. Kiedy przyjechałam do Krakowa, dom wydawał się cięższy niż pamiętałam. Powietrze było stęchłe. Stół w salonie był zasypany stosami kopert i luźnych papierów, rachunki wezwania do zapłaty, wydruki, które wyglądały na tyle oficjalnie, by budzić przerażenie. Moja siostra Anna siedziała sztywno na kanapie ze skrzyżowanymi rękami, z oczami wbitymi w podłogę. Tata całkowicie unikał mojego spojrzenia. Nie zapytali, jak się mam. Nikt nigdy tego nie robi w takich chwilach. Mama zaczęła mówić szybko, słowa plątały się ze sobą, decyzja biznesowa, która nie wypaliła. Opóźnione płatności, kilka umów podpisanych z optymizmem i bardzo małym marginesem błędu. Ciągle używała słowa tymczasowe, jakby powtarzanie go mogło sprawić, że stanie się prawdą. Słuchałam bez przerywania, dłonie miałam złożone na kolanach tak jak zawsze. Potem nadeszła cisza.
Zbiorowy wdech. Moment, w którym wszyscy spojrzeli na mnie. Cóż, powiedział tata, w końcu odchrząkując. Ty jesteś w stabilnej sytuacji. Nie masz dzieci. Dasz sobie z tym radę lepiej niż większość. I oto było. Założenie, oczekiwanie ubrane w logikę. Nie wypowiedzieli tych słów wprost, ale nie musieli. Oczekiwali, że pokryję lukę, załagodzę kryzys, sprawię, że liczby się zgadzą tak jak zawsze. Siostra spojrzała na mnie. Potem strach przemknął przez jej twarz, zanim ustąpił miejsca czemuś innemu. Uldze, jakby rozwiązanie właśnie weszło przez drzwi. Nie odpowiedziałam od razu. Zamiast tego zadałam pytanie. Jaki jest plan, jeśli nie pomogę? W pokoju zapanowała cisza, zbyt cicha. Mama wyglądała na zranioną, tata na zdezorientowanego, siostra na spanikowaną. To było tak, jakbym mówiła w języku, którego nie rozpoznawali. Niepomaganie nigdy nie było częścią równania. Potrzebuję czasu, powiedziałam spokojnie, żeby wszystko zrozumieć. Skinęli głowami zbyt szybko, wdzięczni, pewni. Zakładali, że czas oznacza, że obliczam, ile mogę dać, a nie czy w ogóle dam. Tej nocy z powrotem w moim dziecięcym pokoju wpatrywałam się w sufit i czułam, jak coś we mnie się ustala. Determinacja, która nie pochodziła ze złości, ale z klarowności. Następnego ranka umówiłam dwie wizyty. Jedną u mojej terapeutki, drugą u doradcy prawnego. Jeśli miałam wkroczyć w ten bałagan, to nie jako rodzinna siatka bezpieczeństwa. To miało być na moich warunkach. Kiedy wróciłam w następny weekend, nie przyjechałam z odpowiedziami. Przyjechałam z klarownością. Dom wyglądał tak samo jak zawsze, ale energia w nim była inna, bardziej napięta, desperacka rodzaj ciszy, która pochodzi od ludzi czekających na ratunek. Papiery nadal leżały rozłożone na stole, teraz bardziej uporządkowane, ułożone w stosy, jakby ktoś próbował sprawić, by chaos wyglądał na możliwy do opanowania. Rachunki tutaj, płatności, tam kilka umów spiętych razem, rogi zagięte od nerwowego dotykania. Rodzice już siedzieli. Siostra siedziała obok nich, jej mąż Marek kręcił się przy drzwiach, jakby nie był pewien, czy jest mile widziany w pokoju, gdzie oceniano straty. Nikt się nie uśmiechnął, gdy weszłam. Nikt nie zaproponował kawy. Mama przerwała ciszę pierwsza. Naprawdę się cieszymy, że przyjechałaś, powiedziała, dłonie miała mocno złożone na kolanach. Jej głos niósł tę kruchą delikatność, którą dobrze znałam, ton, którego używała, gdy czegoś potrzebowała, ale nie chciała powiedzieć tego głośno. Usiadłam powoli i postawiłam torbę u stóp.
Porozmawiajmy, powiedziałam. Tata odchrząknął i zaczął wyjaśnienia, które już słyszałam. Spadek koniunktury, opóźnienia, zły timing. Mówił jak człowiek przedstawiający sprawę, którą ćwiczył przez cały tydzień, mając nadzieję, że pewność siebie zastąpi odpowiedzialność. Siostra kiwała głową. Jej oczy były szkliste od czasu do czasu, dodając szczegóły o stresie dzieciach albo o tym, jak to wszystko nie miało się wydarzyć. W końcu słowa się skończyły. Wtedy mama pochyliła się do przodu. Potrzebujemy tylko pomocy, żeby przejść przez ten etap, powiedziała. Jak tylko sytuacja się ustabilizuje. Ile? Zapytałam. Mrugnęła. Tata zawahał się. Siostra gwałtownie wciągnęła powietrze, a potem odpowiedziała za nich. Liczba zaokrąglona, ciężko wypowiedziana ostrożnie, jakby sposób, w jaki ją wypowiedziała, miał sprawić, że zabrzmi mniejsza. Kilkaset tysięcy złotych. A potem zapytałam, jaki jest plan? Tata zmarszczył brwi. Co masz na myśli? Mam na myśli, powiedziałam spokojnie. Co się zmieni, żeby to się więcej nie powtórzyło? Pytanie padło źle. Wyraz twarzy mamy się zaostrzył. Zosia, to nie jest czas na przesłuchiwanie nas. Skinęłam powoli głową. W takim razie to nie jest czas, żebym wypisywała czek. Pokój się zmienił. Siostra usiadła prościej. Jesteśmy rodziną, powiedziała jej głos, podniósł się na tyle, by nieść emocje, nie przekraczając granicy oskarżenia. Tu nie chodzi o plany, chodzi o pomaganie. Pomaganie komu? Zapytałam. Spojrzała na mnie, jakby odpowiedź była oczywista. Nam. Rozejrzałam się po pokoju. A kto pomaga mnie? Nikt nie mówił. Tata pochylił się do przodu, łokcie oparte na kolanach. Ty jesteś w innej pozycji, powiedział. Nie masz tych samych obowiązków. Jesteś singielką. Jesteś stabilna. Możesz sobie pozwolić na wkroczenie. I oto było. Logika, którą słyszałam przez całe życie. Matematyka, która zawsze kończyła się tym, że ja ponosiłam koszty. Mogę sobie pozwolić na wkroczenie, powiedziałam ostrożnie, ponieważ przez lata planowałam swoje życie tak, jakby nikt nigdy nie miał mnie złapać, gdybym upadła. Oczy mamy napełniły się łzami. Nie wiedzieliśmy, że tak się czujesz. Spojrzałam jej w oczy. Wiedzieliście, po prostu nie sądziliście, że to ma znaczenie. W pokoju zapanowała cisza, ale tym razem nie była to dezorientacja. To był dyskomfort. Sięgnęłam do torby i wyciągnęłam teczkę, przesuwając ją na stół między nami. Ruch był powolny, celowy. Każde oko śledziło go.
To jest to, co jestem gotowa zrobić, powiedziałam. I tak właśnie. Tata otworzył teczkę, pierwszy jego brwi zmarszczyły się, gdy skanował pierwszą stronę, potem następną. Mama pochyliła się przez jego ramię. Siostra wyciągnęła szyję, jej twarz bledła. To jest pożyczka, powiedział tata płasko. Tak, odpowiedziałam z jasnymi warunkami. Siostra potrząsnęła głową. Dlaczego są warunki? Bo to nie jest awaryjna darowizna, powiedziałam. To jest ustrukturyzowana pomoc. Głos mamy drżał. Nie ufasz nam. Ufam wzorcom, powiedziałam cicho. A ten wzorzec był obecny przez całe moje życie. Warunki nie były okrutne, nie były karą, były praktyczne. Majątek musiał zostać sprzedany, zanim jakiekolwiek pieniądze zmieniły właściciela. Wydatki musiały być udokumentowane, brak nowych zobowiązań finansowych bez dowodu na ich zrównoważenie. Terapia rodzinna, nie jako sugestia, ale wymóg. I pisemna umowa, że moje imię, mój kredyt i moja przyszłość nigdy więcej nie będą traktowane jako plan B. Tata odsunął teczkę od siebie. To jest zimne, powiedział. Tak traktują ludzi banki. Skinęłam głową. W takim razie traktujcie mnie jak bank, bo kiedy potrzebowaliście wsparcia emocjonalnego, byłam rodziną. Kiedy potrzebowaliście pieniędzy, byłam infrastrukturą. Oczy siostry napełniły się łzami. Więc teraz nas karzesz. Potrząsnęłam głową. Przestaję karać samą siebie. Spojrzała na naszych rodziców, potem z powrotem na mnie. Jeśli nam nie pomożesz, stracimy wszystko. Utrzymałam jej spojrzenie. Jeśli pomogę bez granic, stracę wszystko, co zbudowałam. Słowa zawisły między nami ciężkie i niezaprzeczalne. Mama sięgnęła po moją rękę, potem zawahała się, jakby niepewna, czy nadal ma do tego prawo. Nigdy nie chcieliśmy sprawić, żebyś czuła się ostatnia. Delikatnie cofnęłam rękę. Ale tak właśnie było. I powiedzieliście to głośno. Nikt się z tym nie kłócił. Tata wpatrywał się w dokumenty, szczęka zaciśnięta. Więc to jest to, powiedział. Podpisuj albo tonij. Nie, poprawiłam go. To jest rozwój albo powtórka. Czas się rozciągnął. Minuty mijały. Siostra otarła policzki, jej mąż krążył za nią. Rodzice szeptali do siebie niskimi, gorączkowymi tonami. Po raz pierwszy w życiu nie czułam ciszy. Nie oferowałam rozwiązań ani nie łagodziłam ostrych krawędzi. Czekałam. W końcu tata podniósł wzrok. Potrzebujemy czasu. Skinęłam głową.
Macie 24 godziny. Siostra gwałtownie podniosła głowę. Tylko tyle, tylko tyle, powiedziałam wstając. Jutro wrócę. Albo idziemy z tym do przodu, albo wcale nie idziemy do przodu. Kiedy szłam do drzwi, mama zawołała moje imię. Jeśli powiemy nie, zapytała, jej głos łamał się. Odejdziesz. Zawahałam się, ręka na klamce. Nie odchodzę od was, powiedziałam. Idę w swoją stronę. Następnego dnia, kiedy wróciłam, papiery były podpisane. Żadnych przemów, żadnych przeprosin owiniętych w wymówki, tylko drżące podpisy i zmęczone twarze. Ulgę w pokoju czuło się wyraźnie, ale też stratę. Coś zmieniło się na stałe. Kiedy zbierałam swoje rzeczy, żeby wyjść, siostra spojrzała na mnie inaczej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie z wyższością, nie z oczekiwaniem, ale z niepewnością. I po raz pierwszy to nie był mój problem do rozwiązania. Konsekwencje nie nadeszły od razu. Przychodziły w cichych krokach, każdy cięższy od poprzedniego. Pierwsza zmiana była praktyczna. Majątek został spisany, subskrypcje anulowane, wydatki śledzone zamiast ignorowane. Liczby przestały być abstrakcyjne i zaczęły stawać się limitami. Rodzice zmniejszyli swoje oczekiwania, zanim zmniejszyli cokolwiek innego. I to samo zmieniło ton każdej rozmowy. Terapia rodzinna rozpoczęła się kilka tygodni później, początkowo niezręczna, defensywna. Tata mówił ostrożnymi zdaniami, jakby bał się powiedzieć coś złego. Mama płakała więcej niż mówiła. Siostra siedziała sztywno ze skrzyżowanymi rękami, jakby odpowiedzialność była językiem, którego nigdy jej nie uczono. Słuchałam więcej niż mówiłam. Nie dlatego, że nie miałam nic do powiedzenia, ale dlatego, że nie musiałam już nikogo przekonywać o mojej rzeczywistości. Prawda została już spisana, podpisana i zaakceptowana. Z czasem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Panika zniknęła, pilność złagodniała. Bez mojego cichego przejmowania konsekwencji wszyscy inni musieli dźwigać swój ciężar. Siostra nauczyła się siedzieć z dyskomfortem, zamiast go przekazywać. Rodzice przestali używać zwrotów typu jakoś to ogarniemy, gdy tak naprawdę mieli na myśli Zosia to ogarnie. Relacja nie uzdrowiła się w dramatyczny sposób. Nie było filmowych momentów żadnej nagłej transformacji, ale była przestrzeń. Przestrzeń, gdzie kiedyś mieszkało poczucie winy. Przestrzeń, gdzie kiedyś obowiązek uciskał moją klatkę piersiową. Wróciwszy do Wrocławia, moje życie stało się stabilniejsze, lżejsze. Skupiłam się na pracy, lepiej spałam. Przestałam się spinać za każdym razem, gdy mój telefon wibrował. Kiedy mama dzwoniła, pytała co u mnie, a nie co mogę zrobić. Kiedy siostra pisała SMS-a, nie było po nim prośby. Największa zmiana nie była jednak ich, ale moja. Nie czułam się już odpowiedzialna za utrzymywanie iluzji, że wszystko jest w porządku. Nie spieszyłam się, by udowadniać swoją wartość, naprawiając problemy, które nie były moje.
Nauczyłam się, że granice nie zacierają miłości. One określają, gdzie miłość może istnieć, nie niszcząc ciebie. Pewnego wieczoru, siedząc sama w swoim mieszkaniu, uświadomiłam sobie coś prostego i głębokiego. Po raz pierwszy w życiu nie czekałam, aż ktoś mnie wybierze. Wybrałam samą siebie. I to zrobiło całą różnicę. Przez długi czas myślałam, że bycie ostatnią w mojej rodzinie oznacza, że muszę się bardziej starać, więcej dawać, być cichszą. Myliłam się. Bycie ostatnią nigdy nie było pozycją, o którą warto walczyć. To był znak, żeby całkowicie wyjść z szeregu i zbudować życie, w którym moja wartość nie zależy od poświęcenia. Jeśli ta historia wydała ci się niepokojąco znajoma, chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Powiedz mi, skąd mnie słuchasz. I jeśli takie historie pomagają ci trochę lżej oddychać, kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Po tej historii zostajemy z ciszą, która zmusza do myślenia. To nie jest tylko dramat jednej rodziny, ale lekcja, że zdrada zaufania i manipulacja potrafią przybierać różne formy, często ukryte pod maską troski i bliskości. W takich momentach szczególnie ważna staje się świadomość prawna i umiejętność zauważania sygnałów ostrzegawczych, zanim będzie za późno. Brak kontroli nad własnymi finansami, ograniczanie dostępu do informacji czy subtelna presja to często przemoc ekonomiczna, która niszczy poczucie bezpieczeństwa i godności. Ta opowieść przypomina również, jak wielką rolę odgrywa bezpieczeństwo cyfrowe w codziennym życiu. Jedna pochopna decyzja, jeden nieprzemyślany klik lub zaufanie niewłaściwej osobie mogą uruchomić lawinę konsekwencji, które dotykają nie tylko portfela, ale też zdrowie psychiczne. Dlatego asertywność, stawianie granic i dbanie o siebie nie są egoizmem, lecz formą ochrony przed krzywdą. Prawdziwa siła zaczyna się wtedy, gdy uczymy się mówić dość i słuchać własnej intuicji. Na końcu tej historii zostaje pytanie, które każdy powinien zadać samemu sobie. Czy w swoim życiu potrafisz rozpoznać czerwone flagi na czas i zadbać o swoje bezpieczeństwo, zanim ktoś przekroczy granicę twojego zaufania?